Knock me down and I'll get up. Turn me off and I'll blow up. Never stopping now, never breaking down, 'cause you can't stop me. Knock me down and I'll get up. Turn me off and I'll blow up. Never stopping now, never breaking down, 'cause you can't stop me.
Yeah. Fajnie się w to gra, bo to jest taki właśnie, taka gierka, teamplayowa gierka taka fajna, nie?
Ja lubię, WoW jest tak zajebiście dopracowany. I co ja próbuję jakąś, wiesz, gierkę inną tego typu, to jest chujowa.
O, sztorm na paracelach. Helka leci.
Ja wyskakuję, kurwa.
Nie, no po co?
Skakujemy czy nie? Nie, jedziemy dalej, nie?
Bierzemy i lecimy stąd.
A, okej. To zniszcz się.
Ktoś tam już zajął chyba twoje miejsce, też nie? Nie, okej. No, wyznaczyli nam target na D.
O, łódka.
O, ma rakiety, o, ale pro. Ja bym tu skoczył, chodźcie, bo na B, bo tu przyjmują inni.
O.
Więc na pewno tu zaraz będą nasi przeciwnicy.
To jest ta mapa, co jest z takim, kurwa, huraganem?
Uważajcie, claymory są w środku. Claymory są w środku. Nie, był claymore.
Tak, to jest huragan, no.
Mhm. No, podoba mi się graficznie. Jak
Ale nie lubię jej, przynajmniej duża mi się nie podoba. A mała? Zobaczymy. O, tu jest murek, można się za murkiem chować na środku. Fajnie. Nie są przeciwnicy, kurwa.
Wyszli z serwera, nam taki łomot dostają ciągle.
A spada, tak? Ale A jest dużo naszych, to ja bym poszedł w drugą stronę.
A i C.
Na D i E.
No można.
No, coś strzela do mnie.
O! O! Do mnie też pruje. I będą tu wrogowie.
Leży jeden. Medyk.
A gdzie reszta? Super, nie mogę przeskoczyć barierki? O co chodzi? Nie mogę. Ej, skumajcie. Na suficie tego budynku jest barierka, której nie można przeskoczyć.
O!
Żebyś się nie zabił, nóg nie połamał.
Ale bzdura. No cóż.
Aha, ale D już wzięli. Nie. Nie, D biorą na pewno.
No to chodźcie D i C, no.
Hop! Ała, straciłem życie, połamałem nogi, jak skoczyłem do wody.
No, mama nie uczyła się nie skakać na wody? Bo możesz tam być kamienie. Ale ładna jest ta mapa. Jest bardzo ładna.
Dobra, D chyba już jest obroniony, wiecie. Tam nasi już są.
No to...
Wejdźmy, wjedźmy w coś, znaczy jakiś, kurwa, nie wiem, pojazd.
Tu jest C, dawajcie ci.
Właśnie ta mapa jest z góry, bo się słabo na nie gra infantry.
Kurwa, mój dobrze pływa, czuję, że zaraz wyprzedzę kogoś.
A co? Wziąłeś perki do szybkości pływania?
<laughs> Nie, a są perki w ogóle jakieś?
No. Levelujemy, tak? Mamy 3 wylewelowane.
No.
Tak?
No, nad teamem masz perki.
Jak zginiemy, to się resetuje, nie? Oj, koleś się nie postrzelał za dużo.
A.
No kurde, i tu wszystko już jest wyczyszczone, no ja pierdzielę, ty będzie tak łazić?
No właśnie z dupy strasznie. To jest łódka, chodźcie, tą pontonem popłyniemy, będzie szybciej.
A to jest skuter.
A to dwóch wejdzie niestety tylko. Dobra, to ja wsiądę za tobą.
No jedźcie.
Co? No, nie mam tego.
Na D, w prawo, na schodach.
Kurwa, potem się wpław. Nie, już mogłeś wysadzić Solimo i przypłynąć po mnie.
<clears throat> Tu jest dużo.
Jakiś medyka
Aj, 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 aj. Tam było więcej niż się spodziewałem.
Mi się amunicja już kończy, nie?
<laughs> Znożował mnie!
Ja pierdzielę, nie zabiłem go, o Jezu.
Dobra, ubiorę ponton, panowie. I zrobimy wypad na E.
Kurde, mają większość flag.
No. Bo zaczęli zdobywać do jednej strony masą, a my się rozeszliśmy. Dostałem punkty, że się zrespiliście na mnie.
No, tak było też w trójce. Ej, trafiłem cię normalnie.
To nie zabijaj mnie może, dobra?
No nie, no bo nie ma team killa, ale normalnie, wiesz, twoje ciało zareagowało na to, że ci trafiłem, nie?
Ale można ten killa włączyć.
Wysiadamy, tam nie ma, nie po co tam wysiadać. Tam nic nie ma.
Aha, w sumie.
No chodź.
Ale ja lubię pływać w tej wodzie, fajnie się.
Tak.
Ciekawe, jeszcze nie przejęliśmy flagi do końca.
Ja proponuję C, będzie łatwiej je zdobyć, a potem to będzie
<laughs> Co ty żeś zrobił? Czemu nie wziąłeś tej flagi?
Flagi nie przejąłeś do końca.
Aha.
Ja tak mówię, co ty robisz? Czemu ty odpływasz?
Kurwa, zneutralizowane, usłyszałem i się podnieciłem.
Artylerię rzuci, no lol. O, łódka jakaś. Ale to taka heavy jest, nie?
To idzie.
Jej nie zabijemy.
No nie wiem, strzelam do niej.
No, dawajcie. O.
Trafiłem ją! <laughs>
Chodźcie, wychodzimy, bijemy.
Wow, ale tu ładnie się światło przedziera, zajebiste.
Mega są te efekty. Nikogo tu nie ma, lol, no. Ta mapa jest jak cleaning sweep po prostu, jest totalnym gównem, no.
No jest słaba, kurde, trzeba przyznać.
Ale ładna chociaż jest, to mogę nią pograć trochę.
No bo za mało ludzi mamy teraz na serwie, ile jest 20, tam 6.
A na 30 było, nie? Chyba serwer.
Dobra, wracamy do łódki, nie będziemy z buta wychodzili.
Ja naprawię w ogóle, bo mamy uszkodzoną.
To wierć.
Wiercę. Raczej spawam.
Mamy wszystkie flagi.
Ej, Helka za nami. Leci na E?
To masz.
Chyba? Albo na D?
A to nie jest ta transportowa.
Nie, nie, to jest szturmowa. Ale skleja. <laughs>
Dobra. Chcecie do niej strzelać czy nie?
Oj, coś czuję, że my chyba zginiemy.
Nie, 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 nie walczmy z nią, kurwa, bo ona...
Niepotrzebnie się pokazywaliśmy.
Ta, teraz się spierdala.
Ej, rzuć apteczkę do tego, do środka. Ciekawe, czy się da.
No ja chyba nie mogę, no.
Ja nie mogę.
O kurwa, to jest druga łódka.
Nie, no ale musicie chyba switchnąć pozycję, nie?
Ej, dobra, to wpadamy w ląd, żeby nie zginąć, dajecie.
A, rozjebałem go.
Naprawię.
Uciekamy, uciekamy, bo tam jest jeszcze heavy z prawej. Na ląd, na ląd. Macie życie tutaj.
Ja już uciekam. Jestem w kanałach.
I tu jest...
A!
Może się podniosę pnę jeszcze. Kurwa, no nie zdążyłem, no zginąłeś w momencie, w którym dobiegłem.
No dobra, spoko.
No ale zdenerwowałem się, bo biegłem przez niebezpieczny teren, specjalnie, żeby ci pomóc, a ty zginąłeś, no.
A, no dobra, okej.
Było mi smutno, no, że sfailowałem.
Doceniam. Doceniam.
Doceniam! <laughs>
<laughs>
<laughs> Tak zwane no man left behind, tak.
Dokładnie. Grałem w singla, nauczyli mnie zasad tej gry.
Ej, biegnie koleś za kontenerami tam. A z drugiej strony.
Ta, tam jest ich trzech nawet.
Urgh. Ej, chyba się pogoda zmienia, bo mi się zdaje.
Prawda, zaczyna się burza.
Wow, się kolory zmieniły. W końcu mogę to poczuć, a nie oglądać tylko.
<laughs> Poczuć to byś mógł, jakbyś tam kurwa był rzeczywiście.
Stary, ja mam monitor 4D, ja to mam jeszcze, wiesz, wiatr mi wieje.
Czemu mój do mnie strzelał, no?
A, leci, wieje, a
Wiatr mi wieje w oczy, w ogóle, wiesz.
pył też masz i kurwa.
No ja jestem teraz mokry, nie boleję.
A ja też.
Zajebiście.
Fajnie.
Masz jakąś szmatkę?
<laughs>
Penał spada? Nie.
Ja musiałem specjalnie sobie... Wow, ale pieprzą tam ten.
Zajebiste, nie?
Zajebiste, no kurde, zajebiste. Robi wrażenie, naprawdę.
To się dzieje.
LOL!
Gdzie idziemy, panowie?
Nie wiem właśnie, tak latam, bo się...
Na C.
Ja latam w kółko i się podniecam, to co się dzieje tutaj, nie?
Chodźcie na C.
No, chyba też tak.
Zajebiste, kurde.
Tam w ten wiatrak, nie? Trafił, ale...
No, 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 no.
Się zapalił.
A to jak się wiatrak zniszczy, to się zmienia pogoda? Kurde, ja mało wiem o życiu.
Nie, nie. <laughs>
No co, no stary, no wiesz, <laughs> jeden wiatrak mniej i już zaburzasz cały ten system, nie?
Apokalipsa wtedy następuje.
Ej, co jest? Ktoś w plecy strzela?
Strzela to dziś.
No, bierz. Ej, jest w budynku kogoś, nawet dwóch.
Kurde, no 3 razy w banie i co?
Oba leży.
O. O kurwa!
Kurde.
To się wjebaliśmy.
Ja żyję! Ledwo, mam 10 HP. Szybko, panowie.
Chowaj się, chowaj. Bo jeszcze długo.
Bo tam biegnie tam jeden typ.
Sekundę.
Są koło mnie, są nade mną. Nie na celownik mi wszedłeś, cholera, no. Ała, w plecy dostałem.
A, ja też.
Cholera.
Od tego samego.
A tym zajbliku się...
AK-5C. Wszyscy tym strzelają po prostu. Wszyscy, którzy mnie zabijają, to strzelają.
Tak?
To musi być OP broń. To trzeba grać tym, technikiem, żeby to odblokować.
Ej, czekajcie, poczekaj chwilę, Omilos, resp się na mnie.
AK-5C to jest po prostu
Ja bym chciał mieć G36 chyba.
Resp się na mnie. O kurde, ale fale, co tu się dzieje?
No jestem u tobie.
Dobra, wbijamy tutaj. Ej, w ogóle beka, trzeba było poczekać na falę, żebyś mógł wejść tutaj. <laughs> No nie wiem, jesteśmy na A.
Gdzie my jesteśmy w ogóle? What the fuck?
<laughs>
Jak tu wejść na górę?
No tutaj, po tym chyba, wiesz, się da.
Mój żołnierz nie potrafi tam biec.
Twój żołnierz jest kaleką, tak?
Aha, okej, dobra, działa, nice. A, to jest alfa.
Kurde, no mega to wygląda, te fale w ogóle zajebiste. To jest jakaś stacja. O fuck, to jest koleś, ja się podniecam, że to jest jakaś stacja badawcza, nie w ogóle.
Tak, tak. Ty, dobra, ale zastrzelił mnie, stary. Nie ogarnął, że patrzy się do siebie.
O kurde. Może Nie, nie zdążę.
Wyszedł za tobą, wyszedł za tobą, wychodzi za tobą teraz. Tu, no, dokładnie.
Ale ja zabiłem jednego typa, też jeden był?
Ale jeszcze jest ten, który mnie zabił, jeszcze jeden.
Aha.
Jest! Zabił mnie, no what the fuck. Ładuję. Dobra, nie ma go.
Niespodzianka!
Asystę dostałem.
Jeszcze jeden tam jest.
Rozruszać.
Leży. Już chyba leżą.
Dobra.
Wszyscy.
No to teraz musimy jakoś się przetransportować.
Na B atakują, no to dajemy B.
Ja możemy.
Obrońmy tego, zarządziłem.
Ja zarządziłem.
A, to ty zarządzasz? Myślałem, że ja zarządzam. Właśnie akurat.
Nie, nie.
Mówisz tak, że jak jest sztorm i duże fale, będziesz się musi topić, nie?
<clears throat> Nie, nie, to byłoby za trudne dla większości graczy.
No tak.
O, chyba już koniec.
No.
Chyba wygraliśmy. Znowu. Yeah!
A ta mapa jest ewidentnie słabsza pod względem grywalności.
Tak, to prawda, jest troszeczkę nud...
Musisz mieć jakąś łódkę, to jest teamowa mapa, musisz mieć łódkę, która cały czas będzie pływała. Koleś, kierowca łódki, który cały czas będzie cię rozrzucał wszędzie.
O, znowu otworzyłem serwer.